Dzień dobry, witajcie na naszym kanale World Dental. Dzisiaj porozmawiamy z magister Eugenią Vasko, ekspertem do spraw higieny jamy ustnej oraz wybielania zębów. Pani Eugenio, dzisiaj będziemy rozmawiać o super rewelacyjnym zabiegu, jakim jest zabieg wybielania zębów. Wszyscy nasi pacjenci uwielbiają ten zabieg i proszę powiedzieć, jakie są wskazania w ogóle do wybielania zębów?
Najważniejszym wskazaniem jest pozbawienie się przebarwień, otrzymanie białego uśmiechu, który będzie przynosił radość pacjentowi i zadowolenie.
Jakie są przeciwwskazania? Czy każdy może sobie pozwolić na wybielanie zębów?
Na szczęście lista przeciwwskazań nie jest długa. Jest to wiek poniżej 16 roku życia, ciąża albo karmienie piersią, przebarwienia potetracyklinowe oraz aparat ortodontyczny. Ale to jest takie czasowe przeciwwskazanie.
Czyli ta lista, ona nie jest aż taka obszerna.
Tak, zgadza się.
Okej. Czy wybielanie zębów jest zabiegiem bezpiecznym dla naszych pacjentów?
Tak. Wybielanie zębów w gabinecie jest bezpiecznym, ponieważ przebiega pod okiem specjalisty. Środki wybielające utleniają przebarwienia, które znajdują się w szkliwie i dzięki temu szkliwo staje się jasnym i my osiągamy taki jasny, biały uśmiech.
Hollywoodzki.
<laughs> Tak.
<laughs> To każdy by chciał mieć taki uśmiech, marzymy o tym hollywoodzkim uśmiechu. A jak to jest z metodami wybielania zębów? Jakie Pani rekomenduje metody wybielania zębów?
Mamy różne metody. W gabinecie oferujemy wybielanie lampowe oraz nakładkowe. Przy wybielaniu nakładkowym pacjent musi bardziej się zaangażować, ponieważ ono jest wykonywane w domu. Pacjent zakłada takie nakładki na noc od 8 do 10 dni i podczas takiego wybielania wymagana jest biała dieta. Druga opcja jest prostsza, ponieważ polega to na wybielaniu w gabinecie. Jest to jedna wizyta, która trwa godzinę. Już po wizycie pacjent może cieszyć się jasnym uśmiechem. No i biała dieta jest krótsza wtedy o tydzień.
A czy jest takie wybielanie, gdzie nie trzeba stosować tej białej diety?
Tak, zgadza się. W gabinecie u nas jest taki fajny preparat, po którym nie trzeba stosować białą dietę. Taki zabieg wykonuje się po higienizacji, żeby rozjaśnić uśmiech. Trwa to 20 minut i już po tym zabiegu można od razu spożywać pokarmy, nie ograniczając się w kolorowych jakichś rzeczach.
Czyli jest to taki zabieg trochę jak pójście na rzęsy albo na paznokcie, taki butikowy, taki estetyczny.
Jest to fajny zabieg, który nie powoduje nadwrażliwości, nie wymaga białej diety.
Wow.
Efekty są około 3 miesięcy. Pacjent powinien dbać o higienę.
Czyli krótsze są troszkę.
Tak, ale to jest też na plus, ponieważ pacjent częściej się pokazuje w gabinecie, częściej są wykonywane kontrole, co jest na plus dla zdrowia pacjenta, tak? Bo cały czas jest pod naszą kontrolą.
Mhm. A jak cenowo to wychodzi? Czy ten zabieg jest tak samo płatny w takiej samej cenie jak tradycyjne wybielanie? Czy może...
Ideą tego zabiegu jest powtarzanie regularne, dbanie o piękny i zdrowy uśmiech, dlatego jest dostępny cenowo, kosztuje 350 zł taki zabieg i tak,
Czyli to jest jedna tak naprawdę 1/4 nawet ceny wybielania.
takiego standardowego wybielania.
Mhm. No to jest super oferta. Ekstra. A jak pacjent powinien się przygotować do zabiegu wybielania zębów?
Najważniejsza jest wizyta higienizacyjna przed wybielaniem. Zęby powinny być oczyszczone i skontrolowane, czy nie ma nigdzie ubytków próchnicowych, które powinny być wyleczone przed zabiegiem.
Mhm. Czyli najpierw higiena jamy ustnej, kontrola ubytków, a dopiero później wybielanie.
Tak.
Jeszcze jedno pytanie. Komu możemy polecić wybielanie zębów? Jakie osoby powinny skorzystać z wybielania zębów?
Osoby, które mają przebarwione zęby, ponieważ piją dużo kawy, herbaty, osoby palące, które chciałyby zyskać trochę więcej pewności siebie i cieszyć się jasnym uśmiechem.
Mhm. Więc takie osoby zachęcamy serdecznie do wybielania zębów w naszych gabinetach World Dental.